Oto kolejny buszmen na tropie. Wiem, możecie myśleć, że to Syberia, ale nie, nie Syberia. W sumie miał być masyw Śnieżnika, potem miały być Bory Tucholskie, padło jak zwykle na izery.
W zasadzie to jest polska Syberia.
I to jest polska Syberia.
Lub Alaska.
Alaska. Ogólnie y, zaczynamy właśnie kolejny odcinek. Jak widzicie, broda już zamarznięta, jesteśmy tutaj jakieś czterdzieści minut dopiero tak naprawdę. Temperatura na poziomie minus piętnaście, minus dwadzieścia stopni. Sypie śniegiem i patrzcie to. Pamiętacie poprzedni odcinek? Tydzień, cztery dni temu. A teraz mamy to. Tak więc ten odcinek będzie dość śnieżny i dość mroźny. No i na nartach.
No, płyn do,
W końcu możemy na nartach pojeździć.
płyn do spryskiwaczy w samochodzie zamarzł.
Tak. Do minus trzydziestu płyn zamarzam w czasie jazdy. Więc jest survival. Ale my się nie musi, my nie sprawdzamy siebie ani sprzętu. My po prostu sobie tu będzie, jedziemy sobie dla przyjemności wykorzystać ujemne temperatury.
I jesteśmy bez namiotu.
<clears throat> Jesteśmy bez namiotu. Zobaczycie w ogóle, jak będziemy spali i odcinek będzie taki dość w stylu traperskim. Efekty długiej brody. Tafla lodu. No jest, jest fajnie i nie fajnie zarazem. Czapka mi przymarzła do brody. O Jezusie. W takim śniegu głębokim idziemy. Ra- narty robią robotę. Dalej piździ, dalej pada, dalej jest B B. A to jest niebieski szlak. Jeden z częściej uczęszczanych. Często nim chodzimy. Musimy go przedzierać, patrz. Tyle się zapadamy w nartach. Jak się pan miewa?
Dobrze.
No. I idziemy dalej. Przekraczamy rzeczkę. W poprzednim odcinku mogliście ją widzieć albo nie. Ogólnie bardzo ładny strumyczek, którego właściwie nie ma. Dotarliśmy do miejsca noclegowego. Nie jest to nasze miejsce planowane, gdzie chcieliśmy spać. Musieliśmy spać nad rzeczką, klimacik w ogóle, zero problemu z wodą i tak dalej, opałem. Ale z racji tego, że już jest późno, coraz bardziej sypie. Wpieprzyliśmy się w niezły śnieg głęboki. Jeszcze kawał drogi przed nami do tego miejsca, gdzie chcemy, więc biwakujemy tutaj na tej ścieżce. Obok sobie rozstawimy obozowisko. Jak widzicie, tutaj opału jest dużo. Miejsce sobie znaleźliśmy takie całkiem spoko, jest świerk. Dość taki fajnie chroniący przed opadami. Wiadomo, jak coś spadnie z gałęzi, będziemy, yy, poleci na nas, ale ogólnie przed opadem śniegu dość dobrze chroni. Drewna mamy. Woda się ze śniegu zrobi. Przystępuje.
Klimat bajkowy.
Oczyścimy sobie tu trochę ze śniegu, ubijemy, rozstawiamy się i wracamy za moment. Obóz już rozbity.
Minus kilkanaście stopni. O, patrzcie. Pałatki Wojska Polskiego, śpiworek. Tu druga pałatka. Tu ognisko. Tak sobie dzisiaj będziemy spać. Po trapersku. Dogrzewani ogniseczkiem ładnie. Tutaj drewno mamy naszykowane w miarę drewna dużo pod, tutaj dookoła drzew. Gdyż jest taka fajna zasada traperska niepisana, że przychodzimy, rozpal-, rozbijamy obóz, chodzimy po drewno najpierw jak najdalej. Zbieramy z większej odległości drewno na ognisko, żeby w razie potrzeby, czy po prostu jak już nam się skończy, nie będzie nam się chciało chodzić w nocy, czy rano po ileś met-, naście, czy tam set nawet metrów od obozu po drewno, no to mamy wtedy bach, obrywamy z gałęzi dookoła obozowiska, nie tracąc czasu i energii. Taka zasada i taka porada trapersko-buszmeńska. Mamy obozik tak rozbity, jak widzieliście. Siedzę sobie właśnie pod pałatką, nie wiem, czy to widać, o, chyba widać. A tu jest ognisko, tam pałatko też pod pałatką. Ognisko pomiędzy, ciepło się odbija od jednej i drugiej i jest tam ciepło. <coughs> Wystarczy wstać i już jest dużo zimniej.
Stary traperski sposób.
Stary traperski sposób, dokładnie. No i jeszcze jest to, że faktycznie nocka się zapowiada zimna. Może piździło. Nie będziemy dokładali całą noc do ognia, bo raz nie, ma, nie uzbieraliśmy tyle drewna, dwa, że po cholerę. Jak mamy ciepłe śpiwory. <clears throat> Lepiej się wyspać. Rano sobie rozpalimy ognisko, zjemy śniadanie. Ale ogólnie należy dużo drewna sobie nazbierać. Suchego. Poporcjować i dokładać sukcesywnie. I, i się ogrzewać. Bo zimą najważniejszy jest ogień. Pierwszy poranek. <coughs> Bardzo rześki. W nocy było poniżej minus dwudziestu trochę. Czyli mamy nasz rekord w końcu zaliczony znowu. A dzisiejsza noc się szykuje znowu kolejnym rekordem. Gdyż ma być jeszcze zimniej.
Buty zamarzły, nie można było ich założyć.
Tak, ale ogólnie było ciepło i przyjemnie. Teraz topimy śnieg. Ogólnie ze śniegiem jest coś takiego, że to jest jak deszczówka. To jest woda pozbawiona minerałów i tak dalej, nie tak jak mamy w strumieniach. Dlatego yy, można sobie tam cukru, soli dodać, a najlepiej po prostu herbatę z niej zrobić. A jeżeli nie mamy takich możliwości, bo jesteśmy, nie wiem, gdzieś na zadupiu i nic nie mamy przy sobie, to igliwie świerkowe wrzucić, kawałek kory brzozowej, jakieś ziółka, coś, to wtedy mamy jakiś ten napar i mamy te minerały. <coughs> Kolejną rzeczą jest to, że trzeba uważać, żeby nie przypalić garnka. Czyli jak wrzucamy do topienia śnieg, to najlepiej yy, zalać trochę wody, jeżeli mamy na dno, to się nie przypali, a jeżeli nie mamy, no to stopić trochę na taką mokrą breję, rozdziabniać to patykiem czy łyżką, <coughs> żeby się to zmoczyło i dało taką powierzchnię i na to dopiero dorzucać śnieg partiami, pomalutku. Wtedy nie przypalimy śniegu, będzie smaczniejsze i jednocześnie nie spalimy garnka, bo były przypadki, co ludzie spalali garnek. Dlatego pomalutku aż do skutku. A my zar...
Cytryna zamarzła.
Co? Cytryna nawet zamarzła. To chcesz to machawkiem?
Ja myślę, że nożem ją przekroję.
No widzicie, jakie warunki kręcenia buszmen na tropie, to wszystko dla was. Jest tak zimno, że powerbank i telefon nie współpracują i dostałem komunikat w telefonie, że jest za zimno, żeby ładować telefon. Czajcie to. Nie wiem, ile jest, <coughs> bo w sumie termometry tak trochę przestaje pokazywać, ale jest zimno.
Za zimno dla nich.
<laughs> Jest zimno. Obóz zwinięty, ruszamy dalej. Uczyć się jeździć na nartach, bo na tych nartach się dziwnie jeździ. Ogólnie narty szwedzkiej armii. Kalosze, Noki z wkładkami jakiejś kanadyjskiej firmy do Noki dedykowanych. Zestaw fajny całkiem, jak się umie jeździć. Wiecie, co jeszcze warto mieć? Jedziemy na takie mrozy lusterko. A jeżeli mamy telefon, kamerę, aparat, to zrobić sobie zdjęcia, czy się nie odmroziliśmy. Bo działanie na minus trzydzieści i więcej, no minus dwadzieścia i więcej, nie jest takie lightowe. Się przeglądać i tak dalej. O, a sobie odmroziłem i wyrwałem włosy. Uh. Tak więc jedziemy. A tu taki widoczek. Piękny. A tu chatka Zbycha stała kiedyś. Ale już nie stoi. Pełnie nie wiem, dlaczego mylą nas z ruskimi i mówią do nas zdrastwujcie. Nie?
Co?
Dziwne to jest, że do nas zdrastwujcie mówią na szlaku. Ja w ogóle nie wiem dlaczego.
No nie wiem.
No. A wiecie, co jest jeszcze fajne na szlaku? Możliwość zobaczenia czegoś takiego. Nie, to nie nasz. Panie namiocik. Czyli jest więcej takich popaprańców jak my.
I bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Klimatycznie, ale oni mają trochę lepsze szpilki, widzę. Idziemy dalej. Na miejscu noclegu jeszcze jest pewnie z półtorej kilometra. Coś takiego wyjdzie. Aj, patrzcie to. Duża broda jest fajna, ale ma swoje wady. Ach, to lecimy dalej. Jest na tyle zimno, że mamy szyneczkę, którą kroimy piłą. Patrzcie to. Jest szynka, jest piła i Jakby co przed nagraniem już coś ciąłem. Zobaczcie to. Nożem nie dawało rady zrobić nic. Takie warunki kręcenia buszmen na tropie są.
Idzie rozpalenie ogniska.
Co? A, no dobrze. Znaczy do dupy w sumie. Bo się drewno, jak się nie pali, to się nie pali, ale jak się pali, to się pali jak głupie. I w ogóle to, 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 tak, tak wygląda. Do dupy.
Obsuwa się.
A kolana mi już w tyłek weszły. Ostatni ranek, ale mam oczy napuchnięte. <coughs> I <coughs> właśnie wstaliśmy. Wczoraj sobie pałatkę rozbijam, ładnie, głęboko kopię i w ogóle będzie komfort. Fakt. W głąb duża, ale na długość mała. Cała noc ze skurczonymi kolanami. Nic wygodnego to nie było. Tak samo... A teraz mamy sobie ognisko robimy.
W warunkach szczególnie takich zimowych, gdzie jest, no, są generalnie trudne z powodu mrozu, dużej ilości śniegu i tak dalej, ale nie tylko, również latem czy w innej porze roku, pamiętajcie o jednym. Nie odkładamy żadnego sprzętu luzem fotograficznego na, zresztą outdoorowego też, na ziemi, tylko zawsze wszystko musimy mieć pod kontrolą. Jeżeli torba fotograficzna czy jakaś inny, inna kabura, zawsze zapięta, zawsze jeżeli zmieniamy obiektywy czy cokolwiek w tym, w tym guście tutaj operujemy przy aparacie, zawsze sprzęt najpierw schowany i dopiero później działamy dalej. A żeby na przykład unaocznić, jak to może wyglądać, to jeżeli coś zrzucę w taki śnieg, no akurat to nie, nie wpadło, ale jak nam wpadnie do środka, no to za chwilę tego nie znajdziemy. Zresztą jeden z takich słynnych fotografów, Marcin Dobas, zostawił torbę otwartą, robił zdjęcia i inny kolega chciał tą torbę mu przestawić. No i finał był taki, że obiektyw sporo warty poleciał mu ze skał na dół i, i było już po zawodach. Także zawsze trzeba wszystko mieć po prostu ubezpieczone. Pamiętajcie.
Zwinięty. E, tutaj wszystko, tu ja spałem, tam tatko, tu było ognisko. I ogólnie. Z reguły, no, wszyscy normalnie ładnie zalewamy, zasikujemy, zasypujemy śniegiem, nie? Ognisko, żeby było zabezpieczone. Zasypaliśmy. Warstwa gruba na dwadzieścia centymetrów śniegu i patrzcie, co się stało. Tu jest dziura i patrzcie to. Mimo że tam leży, ten śnieg leży jakieś pół godziny już nawet. Jest żar w środku. Czyli nigdy... O, ale kamera zaparowała. Nigdy nie będziecie w stu procentach pewni, że e, dobrze zagasiliście ogień, gdyż pod spodem się pali. Dlatego przystępujemy do dalszego procesu gaszenia.
Doszliśmy do końca odcinka, dosłownie doszliśmy, gdyż na naszych nartach nie umiemy zjeżdżać, gdyż kalosze, które tu mamy, nie są najlepsze do zjazdu, nie zapewniają nam po prostu sterowności należytej.
Poza tym było tam ostro.
I było bardzo stromo z górki, dokładnie, tak więc kończymy ten odcinek. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, że czegoś dowiedzieliście. Nie powiem, były, było dużo nowości nawet jak dla nas. A już niedługo znowu kolejny odcinek Buszmen na tropie. Skąd? Nie wiem. Być może będzie to z Polariady. <coughs> Tak więc oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
To możliwe.
Na razie. A tak, taka woda, ta, taka woda była. Taka woda była. To się woda, lód. Przywieźliśmy wodę, wrócimy z lodem. Dobrze, że nie na lodzie. No to na razie, jeszcze raz. Tak jest. Ciepło i przyjemnie. Mina ludzi, jak mówią do ciebie zdrawstwujcie, a ty powiesz cześć, bezcenna. <laughs>